A times I've asked you. Co to szerszenie? Wielkie, wszystkie straszne stwory o wielkich łapach i oczeska. Naprawdę Naprawdę to się robi komiczne. A komiczne, tak. Musimy pokazać, kto rządzi na łące. Ja nie widzę w tym nic śmiesznego. Taktycznie masz rację. Komiczne to nie jest. O, a no widzisz. Raczej tragi Jak... Pięknie. Ty... I am so happy! Ale bez wazeliny. Oj oh, tak, bynajmniej, tak, tak. Hity października. En Canal Plus.